Witamy w wersji audio, w której posłuchasz odpowiedzi na pytania otwarte jawne. Pytania te to lista obowiązkowych zagadnień. Jedno z nich wylosujesz na maturze ustnej z języka polskiego. Zapraszamy do zakupu wersji e-book PDF. Możesz go wydrukować, a także czytać na telefonie. Jeżeli nie masz drukarki, to możesz także kupić wersję drukowaną. Linki do zakupu znajdziesz w opisie filmu i komentarzach. Po zakupie będziesz mieć dostęp do wszystkich form nauki, czyli audio, wydruk oraz e-book na telefon. Z tym materiałem zdasz maturę na 100%. Powodzenia! 47. Młodość jako czas kształtowania własnej tożsamości. Omów zagadnienie na podstawie Przedwiośnia Stefana Żeromskiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Wstęp. Młodość to okres pełen poszukiwań, buntu i kształtowania własnej tożsamości. W powieści Przedwiośnie Stefana Żeromskiego proces ten jest szczególnie widoczny w losach Cezarego Baryki, który staje przed wieloma wyzwaniami i dylematami ideowymi. To czas jego konfrontacji z różnymi ideami oraz dojrzewania zarówno emocjonalnego, jak i społecznego. Rozwinięcie. Cezary Baryka, będąc młodym człowiekiem, jest podatny na wpływ ideologii. W młodości fascynuje się rewolucją, a później, przyjeżdżając do Polski, zmaga się z różnymi wizjami jej odbudowy. Jego młodzieńczy entuzjazm często zderza się z realiami życia, co prowadzi do rozczarowań i zmiany perspektywy. Cezary buntuje się przeciwko tradycyjnym wartościom, które początkowo wydają mu się skostniałe i niewystarczające. Ten bunt jest częścią jego poszukiwań tożsamości, w których musi samodzielnie zdefiniować swoje miejsce w świecie. Jego młodość to czas pełen sprzeczności, ale także intensywnego rozwoju duchowego i intelektualnego. Kontekst. Podobny motyw młodzieńczego buntu i kształtowania tożsamości pojawia się w Kordianie Juliusza Słowackiego. Tytułowy bohater przechodzi proces poszukiwań swojego miejsca w świecie, w którym staje się rozdarty między patriotyzmem a zwątpieniem. Młodość obu bohaterów, zarówno Cezarego, jak i Kordiana, to czas intensywnych przeżyć, które prowadzą ich do redefinicji własnych wartości. Zakończenie. Młodość w Przedwiośniu Stefana Żeromskiego ukazana jest jako dynamiczny proces poszukiwania tożsamości, pełen prób, błędów i konfrontacji z rzeczywistością. To okres, w którym młody człowiek definiuje siebie poprzez własne doświadczenia i wybory. Motyw ten jest uniwersalny i pojawia się również w innych dziełach literatury, ukazując młodość jako kluczowy czas w rozwoju człowieka.